Witaj, tu Ania Aftowicz. Zapraszam Cię na chwilę dla siebie. Lubię o siebie dbać. Słuchając tego nagrania, rozluźniam się. To mój relaks. Oddycham spokojnie i miarowo. Oddychając spokojnie, relaksuję się coraz bardziej i bardziej. Robiąc wdech, wyobrażam sobie, że wdycham wszystko, co najlepsze. Robiąc wydech, pozbywam się tego, co trudne, ciężkie, czego chcę się pozbyć. Oddycham powoli i głęboko. Oddychając, rozluźniam skórę pokrywającą moją czaszkę, moje czoło, twarz. Każdy mięsień, każdy nerw mojej twarzy rozluźnia się. Uwalniam te części ciała od wszelkich napięć. Rozluźniam całą głowę. Rozluźniam tylne mięśnie swojej szyi. To takie wspaniałe uczucie być całkowicie rozluźnioną. Rozluźnienie rozpływa się teraz po całym moim ciele, poprzez ramiona i ręce, klatkę piersiową, okolice brzucha, biodra, uda, kolana, stopy. Rozluźnienie jest wspaniałym uczuciem i bardzo zdrowym stanem organizmu. Pomaga w powrocie do równowagi. Gdy jestem rozluźniona, moja skóra jest zrelaksowana. Ja jestem odprężona i zrelaksowana. Każdego dnia znajduję czas, by o siebie zadbać. Moja skóra dziękuje mi za to zdrowym wyglądem. Dbam o moją skórę, swój wygląd i swoje dobre samopoczucie. Oddycham czystym, świeżym powietrzem.
Moja skóra jest dobrze dotleniona. Lubię patrzeć na siebie, gdy spoglądam w lustro. Ważniejsze jest jednak dla mnie to, jak czuję się sama ze sobą. Dobrze się ze sobą czuję. Moje samopoczucie jest dla mnie ważne. Dobre samopoczucie pozytywnie wpływa na mój wygląd. Moja skóra jest gładka, pełna blasku, pozbawiona przebarwień, dobrze nawilżona i nawodniona. Czerpię z nałożonego na nią kosmetyku jak najwięcej tego, co jej aktualnie jest potrzebne. Gdy mam nałożoną maseczkę lub jakikolwiek inny specyfik, wyobrażam sobie, jak moja skóra czerpie z nich jak najwięcej składników aktywnych lub tego, co jest dla niej dobre. Wiem, że kiedy się relaksuję, moja skóra może czerpać więcej składników odżywczych, bo otwieram się na przyjmowanie. Jest we mnie zgoda na przyjmowanie tego, co dobre. Przyjmuję to, co jest mi potrzebne. Zwracam uwagę na jakość stosowanych przeze mnie kosmetyków. Bardziej niż na markę kosmetyków, zwracam uwagę na odpowiednie dostosowanie składników produktu do rodzaju mojej cery, aktualny stan mojej skóry i efekt, na jakim mi zależy. Wiem, że ważniejsze od opakowania, reklamy i zapachu kosmetyku jest jego skład. Stosuję właściwe i odpowiednio dobrane kosmetyki. Wybieram rodzaj kosmetyków do swojego rodzaju skóry. Uczę się, jak prawidłowo dbać o skórę. Lubię masaże. Często robię domowe spa. Kiedy mam możliwość, stosuję również zabiegi w gabinetach kosmetycznych. Wiem jednak, że najważniejsza w pielęgnacji jest regularność. Unikam nadmiernego złuszczania skóry. Dbam o fizjologiczne P H mojej skóry. Dodatkowo dbam o swoje wnętrze. Patrzę na siebie w lustrze z troską i łagodnością.
Przestałam się krytykować i doszukiwać tego, co jest według mnie do poprawy. Wiem, co służy mojej skórze. Przestałam porównywać się z innymi. Wiem, że moja skóra może reagować inaczej niż inne. Zwracam dlatego uwagę przede wszystkim na jej reakcję po zastosowaniu określonego kosmetyku. Gdy reaguje podrażnieniem, zaczerwienieniem, biorę to pod uwagę w kwestii dalszego stosowania danego kosmetyku. Regularnie dbam o swoją skórę. Zdaję sobie sprawę, że podstawą jest zadbanie o barierę lipidową mojej skóry. Kiedy brakuje mi wiedzy lub umiejętności, jak poradzić sobie z konkretnymi wyzwaniami mojej skóry lub włosów, zwracam się do specjalisty, dermatologa, kosmetologa, trychologa czy fryzjera. Wiem, że piękno mojej skóry zależy oprócz tego, co na nią kładę, od tego, co spożywam, ile wody piję. Gdy moja skóra staje się reaktywna, zwracam uwagę na to, co stosowałam, co jadłam, co piłam, w jakim momencie cyklu jestem i czego używam do pielęgnacji. Wtedy łatwiej mi wyciągnąć wnioski na przyszłość. Kiedy czuję potrzebę, prowadzę dziennik tego, co stosuję i jem, by mieć lepszy obraz tego, co mogę zmienić lub zmodyfikować. Wiem, że każdy problem skóry może znaleźć rozwiązanie. Jestem cierpliwa. Wiem również, że moja skóra cały czas się zmienia. Co jej służy dziś, może się zmienić jutro i odwrotnie. Podkreślam atuty swojej urody. Zasługuję na to, by o siebie dbać. Mam poranną i wieczorną rutynę dbania o swoją skórę. Regularnie stosuję kosmetyki oczyszczające, nawilżające, pielęgnujące moją skórę. Moja skóra nieustannie się regeneruje. Pomagam jej regenerować się szybciej i skuteczniej poprzez stosowanie odpowiednich kosmetyków. Zawsze zmywam makijaż, kiedy idę spać. Pozwalam skórze być bez makijażu. Skończyłam z ciągłym dopatrywaniem się w lustrze problemów do naprawienia.
Z każdym dniem coraz bardziej lubię siebie. Zasługuję na to, by lubić swoje odbicie w lustrze. Dbam o swój komfort w tej chwili, ale i o to, by ten komfort pojawił się w innych aspektach mojego życia. Mój komfort wynika z tego, że sama siebie wspieram. Jestem jak swoja najlepsza przyjaciółka lub kochający rodzic i dlatego czuję się komfortowo sama ze sobą. Wiem, że to, jak dbam o swoją skórę, ma przełożenie na inne aspekty, na przykład na to, jak ogólnie dbam o siebie. Lubię spędzać ze sobą czas. Lubię też czas spędzać z innymi ludźmi, ale bez poświęcania się. Pomagając innym, sama otrzymuję dla siebie mnóstwo wartości. Uwielbiam pomagać innym. Mam siłę na pomaganie, dlatego że sama o siebie wcześniej potrafię zadbać. Dbanie o siebie i swoją skórę mnie cieszy. Z każdym dniem i pod każdym względem moja skóra wygląda lepiej i lepiej. Dlatego, że ja stwarzam jej odpowiednie warunki do regeneracji. Pielęgnuję swoją skórę od zewnątrz, ale i od wewnątrz. Piję dużo czystej wody. Czysta woda jest moim ulubionym napojem. Jem dużo świeżych warzyw i owoców. To moje ulubione witaminy. Unikam przetworzonego, zawierającego dużo chemii i konserwantów jedzenia. Wiem, jak się odżywiać, by wspierać piękno od wewnątrz. Jestem świadoma, jak ogromny wpływ na stan mojej skóry ma odpowiednie odżywianie. Skóra to największy narząd w moim ciele. Poprzez skórę pozbywam się toksyn z mojego ciała. Dlatego, gdy coś pojawia się na mojej skórze, piję dużo wody. Pomagam w ten sposób jej się oczyścić. Wysypiam się. Wiem, ile godzin potrzebuje mój organizm, bym była wyspana. Chronię skórę, w szczególności twarzy, przed nadmierną ekspozycją na słońce.
Nakładając filtr słoneczny, zawsze pamiętam o dłoniach. Jeśli stosuję makijaż, to tylko dlatego, że się z nim dobrze czuję. Moja skóra przestała potrzebować maskowania niedoskonałości. Akceptuję swój stan skóry. Dzięki temu moja skóra wygląda coraz lepiej. Wiem, że perfekcja w wyglądzie to ułuda. Akceptuję siebie ze wszystkimi silnymi i słabymi stronami, blaskami i cieniami, minusami i plusami. Mieszanka wszystkich cech czyni mnie niepowtarzalną. To jest w porządku różnić się od siebie. Jestem unikalna, a wszyscy jesteśmy unikalni. Nie ma dwóch takich samych osób na tej ziemi i dobrze. Podchodzę z dużą rezerwą co do przemijającej mody co do wyglądu. Znam historię i wiem, że trendy przemijają. Jeśli dany trend związany jest z czymkolwiek, co może być niezdrowe dla mojej skóry albo dla mnie, omijam go szerokim łukiem. Moda przemija, a najpiękniejsza skóra to zdrowa skóra. Najpiękniejsza ja to prawdziwa ja. Bardzo lubię siebie. Moja samoocena rośnie każdego dnia. Wiem, co sprawia, że czuję się dobrze i z chęcią to robię. Uczę się akceptować wszystkie swoje strony. Codziennie się ruszam. Regularna aktywność fizyczna sprawia, że czuję się lepiej. Każdego dnia znajduję czas na relaks i odpoczynek. Zrelaksowana ja to gładsza, lepiej wyglądająca skóra. Spędzam dużo czasu na świeżym powietrzu. Dobieram wysiłek fizyczny do swoich możliwości. Przestałam się sama stresować. Kiedy ćwiczę regularnie, moje ciało pozytywnie się zmienia. Skóra jest lepiej dotleniona, odżywiona. Z każdym dniem poprawia się jędrność i gęstość mojej skóry.
Ważniejsza niż cena jest dla mnie jakość kosmetyków i usług, z jakich korzystam. Jestem warta tego, co najlepsze. Dobrej jakości jedzenie ma dla mnie olbrzymią wartość. Kiedy zaczynam odczuwać zdenerwowanie, zaczynam oddychać wolniej i głębiej. Znam metody redukcji napięcia i stresu, które na mnie pozytywnie działają. Kiedy metody, które znam, przestają działać, szukam nowych. Uczę się, czytam, kształcę, próbuję, sprawdzam. Lubię się uczyć, poznawać, doświadczać i wybierać to, co jest dla mnie najlepsze w danym momencie i sytuacji. Wiem, że wszystko wciąż się zmienia. Jest we mnie zgoda, że moja skóra też wciąż się zmienia. Moja skóra jest pełna wewnętrznego blasku. Moje włosy są zadbane. Wiem, jak o nie dbać, jak je pielęgnować. Pielęgnuję swoje włosy, dbając o ich potrzeby i zwracając uwagę na ich aktualną kondycję. Moja fryzura idealnie do mnie pasuje. Mój styl ubierania się podkreśla moją niepowtarzalną osobowość. Moja skóra, włosy, paznokcie są zdrowe. Ja jestem zdrowa. Zdrowie jest dla mnie ważniejsze niż wygląd. Jestem bezpieczna. Czuję się doceniana. Doceniam siebie. Jestem wdzięczna za to, jak wyglądam. Lubię siebie. Jestem dumna ze swojego odbicia w lustrze. Lubię, jak wyglądam. Widzę w sobie cechy, które mi się podobają. Jestem wdzięczna za to, jaka jestem. Dbam o dobre dotlenienie mojej skóry. Mam prawo o siebie dbać. Każdy potrzebuje o siebie zadbać. Zasługuję na to, by o siebie dbać z wielką troską i czułością. Dbanie o wygląd zewnętrzny jest okej. Dbanie o swój wygląd jest świetnym uzupełnieniem dbania o swoje wnętrze, bo jesteśmy całością. Mamy umysł, ciało, ducha, emocje. Wszystko to potrzebuje troski.
O wszystko to potrzebujemy zadbać. Dbam o siebie holistycznie. Mój wygląd jest odzwierciedleniem tego, co mam w środku. A ja przede wszystkim w środku mam miłość do siebie samej. Kocham swoją skórę bez względu na wszystko. Łatwo mi dobrze czuć się w swojej skórze. Dbanie o siebie jest łatwe. Dbam o siebie, bo lubię, bo to mój sposób okazywania sobie troski. Potrzebuję o siebie dbać i potrzebuję robić sobie takie przerwy w ciągu dnia, jak ta, bo jestem dla siebie ważna. Życzę Ci mnóstwo troski i miłości dla siebie. Ania.